Otwieram dziesiątą sesję ósmej kadencji Rady Gminy Osiek Mały. Uprzejmie informuję Państwa, że obrady Rady Gminy są rejestrowane za pomocą urządzeń nagrywających dźwięk i obraz. Uczestnicząc Państwo w sesji Rady Gminy wyrażacie zgodę na przetwarzanie i upublicznianie swoich danych osobowych. Pełna treść klauzuli znajduje się na stronie Biuletynu Informacji Publicznej Urzędu. Serdecznie witam Panie i Panów Radnych. Witam Pana Wójta Marka Górczewskiego, Panią Sekretarz Annę Rogowską, Panią Skarbnik Jolantę Rogowską. Witam Panie i Panów Sołtysów. Więcej gości zaproszonych nie widzę. Szanowni Państwo, proszę o zalogowanie się za pomocą terminali, abyśmy mogli stwierdzić kworum. Stwierdzam, że w dzisiejszej sesji na piętnastu radnych ustawowego składu radnych w sesji bierze udział czternastu, jeden radny nieobecny. W takim razie y, obrady są prawomocne. Możemy przystępować do dalszych punktów. Przyjęcie protokołu z... Aha, porządek. Szanowni Państwo, otrzymaliście materiałami porządek obrad dziesiątej sesji. Czy są jakieś inne wnioski do porządku? W takim razie informuję, że w dzisiejszej sesji będzie obowiązywał porządek obrad przesłany Państwu w formie papierowej. Przyjęcie, następnym punktem jest przyjęcie protokołu z dwóch sesji. Nam się uzbierało ósma i dziewiąta. Jedna była nadzwyczajna. W takim razie przy, następ, przyjęcie protokołu następuje w formie postanowienia proceduralnego i na wstępie przeczytam postanowienie proceduralne numer osiem łamane na dziewiętnaście Rady Gminy z dnia dwudziestego siódmego czerwca w sprawie przyjęcia ósmego protokołu łamane przez dziewiętnaście sesji Rady odbytej w dniu trzydziestego kwietnia. Protokół przyjmuje się protokół numer osiem łamane na dziewiętnaście sesji Rady Gminy Osiek Mały odbytej w dniu trzydziestego kwietnia dwa tysiące dziewiętnastego roku. Zgodność zapisów protokołu z przebiegiem sesji została potwierdzona przez radnego Eugeniusza Orchowskiego. Ja również zapoznałem się z protokołem, odzwierciedla przebieg sesji. W takim razie kto z Państwa jest za przyjęciem protokołu z ósmej sesji Rady Gminy? Dziękuję bardzo. Teraz przystąpimy do przyjęcia protokołu z dziewiątej sesji. Również w formie postanowienia proceduralnego numer dziewięć łamane na dziewiętnaście. Przyjmuje się protokół numer dziewięć łamane na dziewiętnaście sesji Rady Gminy Osiek Mały odbytej w dniu siedemnastego czerwca dwa tysiące dziewiętnastego roku. Zgodność zapisu protokołu z przebiegiem sesji została potwierdzona przez rad-, panią radną Iwonę Smolarek. Protokół odzwierciedla, z tego co czytałem, całkowicie przebieg sesji w całości. Kto z Państwa jest za przyjęciem postanowienia proceduralnego z dziewiątej sesji? Dziękuję bardzo. W kwestii informacyjnej następny protokół będzie potwierdzała pani Iwona Smolarek. Proszę o wcześniejsze. Nie, Iwona Smolarek? Ten było. A to wtedy jest następny ten? No właśnie. Pan Walczak, przepraszam, no, no bo to ten był pan Iwon. Proszę o wcześniejsze przybycie. Przechodzimy do punktu piątego. Sprawozdanie wójta gminy z działalności międzysesyjnej. Proszę pana wójta o przedstawienie sprawozdania.
W czasie od ostatniej sesji, która odbyła się trzydziestego kwietnia, <clears throat> wykonaliśmy następujące prace. Z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Poznaniu dostaliśmy dofinansowanie, to jest pożyczka umarzalna do dwudziestu pięciu procent na budowę kanalizacji sanitarnej w Osieku Małym przy ulicy Rolnej. Koszt inwestycji oszacowano na dwa i pół miliona złotych. Otrzymano dofinansowanie z Ministerstwa Sportu i Turystyki na budowę plenerowych siłowni zewnętrznych O S A. Siłownie te powstaną w miejscowości Osiek Mały i Osiek Wielki na osiedlu. Wykonano remont budynku garażowego przy Agronomówce w Osieku Małym. Na drugi budynek, y, jest robiona, ten garażu przy Agronomówce jest robiona dokumentacja, bo tu będzie musiało być pozwolenie na budowę i wtedy byśmy chcieli, żeby na jesieni, mówię, też ten remont przeprowadzić. Wykonano modernizację budynku świetlicy wiejskiej w Trzebuchowie, ocieplenie ścian zewnętrznych styropianem i położenie tynku. Wykonano modernizację budynku świetlicy wiejskiej w Osieku Wielkim, ocieplenie ścian zewnętrznych styropianem i położenie tynku. Zakupiono i za-, zamontowano wiatę przystankową w miejscowości Rosocha, y, też z tego funduszu sołeckiego. Zakupiono i zamontowano okna i drzwi w świetlicy wiejskiej w Młynku.
Zlecono wykonanie dokumentacji projektowej pod oświetlenie uliczne w Łuczywnie, Edmundowie, Osieku Małym, ulica Graniczna. Ogłoszono przetarg na wykonanie remontu dróg gminnych poprzez wykonanie cienkiej warstwy mineralno-emulsyjnej na zimno, to jest droga w Dębach Szlacheckich za kościołem i Moczydła. Otwarcie ofert jutro o godzinie dziesiątej. Zlecono wykonanie naprawy przepustu na drodze gminnej w Nowej Wsi. Ten przepust został już też wykonany. Zlecono wykonanie naprawy drogi w Osieku Wielkim na osiedlu leśnym, tam prace trwają. Powiatowy Zarząd Dróg w Kole wykonał remont nawierzchni odcinka drogi powiatowej w Osieku Wielkim oraz w Budkach Starych. Yy, tutaj w Osieku Wielkim faktycznie uważam, że droga została wykonana dobrze, natomiast no, w Budkach, nie wiem, ta nakładka jest taka, że jak samochodem się jedzie, to, to ktoś z boku mógłby myśleć, że się jedzie po pijanemu, bo, bo faktycznie takie są, nie, nie, nie jest prosto, tylko takie są przechyły w jedną i w drugą stronę, generalnie tak jak, jak, jak był ten stary yy, asfalt, to tylko tyle, że nie ma dziur, ale no ta, mi się wydaje, że powinna być troszeczkę inaczej zrobiona, no ale tutaj jedynie mo- mogę te zastrzeżenia zgłosić do dyrektora Zarządu Dróg Powiatowych w Kole. Zakupiono ule oraz pszczoły i wyposażenie w ramach zadania działanie na rzecz ochrony pszczół poprzez powiększenie rodzin pszczelich, zakup uli, leków oraz sadzenie drzew na terenie gminy Osiek Mały. Wykonano stałe organi- stałą organizację ruchu dla miejscowości Drzewce. Tutaj ten teren zabudowany, co też radny zgłaszał z Drzewiec. Jest zrobiona dokumentacja i Budzisław Nowy, droga ślepa. Wykonano koszenie poboczy dróg gminnych. Od jutra chciałbym zacząć następne koszenie, czyli drugi, drugi raz. Chciałbym też poinformować, że z dniem pierwszego będziemy mieli zatrudnionego pracownika, który będzie już na naszym sprzęcie obsługiwał nasz sprzęt i myślę, że te prace ruszą z większą dynamiką. Chociaż do nadrobienia, mówię, jest sporo, bo teraz, mówię, kierowca, który jeździł busem, kosi kosiarką yy, żyłkową. Zaczyna od godziny piątej rano, bo ta pogoda jest taka, jaka jest. No dzisiaj akurat jest sprzyjająca, ale od piątej rano teraz yy, wykasza akurat rów od Osieka Wielkiego do yy, Budzisławia.
Odbyło się spotkanie z konserwatorem zabytków w sprawie remontu elewacji budynku Urzędu Gminy i tutaj pan konserwator no, wskazał swoje <clears throat> sugestie do tego, jak ma być to zrobione projektantowi, no i projektant będzie y, wykonywał, mówię, projekt <clears throat> remontu tej elewacji tego naszego budynku Urzędu Gminy. Wykonano projekt budowlany na budowę sieci wodociągowej w miejscowości Plebanki i wykonano projekt budowlany na przebudowę drogi w miejscowości Witowo. Obydwa te zadania, i wodociąg, i droga, będą wykonane w tym roku. Dziękuję bardzo, to najważniejsze sprawy, którymi się zajmowałem.
Dziękuję bardzo. Proszę, czy z Państwa radnych ktoś ma jakieś zapytania, uwagi do przedstawionego sprawozdania przez Pana Wójta?
Ja, ja chciałam podziękować za wykonanie e, tego muru w Nowej Wsi.
Proszę bardzo.
I jeszcze mam takie pytanie, czy z drugiej strony też będzie barierka?
Nie będzie.
Jak, jak będzie przeprowadzony remont z drugiej strony, o, wtedy będzie barierka.
Dziękuję.
Trzeba rozważyć.
Nie ma więcej.
Ale jak panu sołtysowi się podoba?
Nie podoba mi się, bo tak, te barierki już nie trzeba było stawiać. Jak już jest jedna, to nieładnie, bo z drugiej strony nie ma, to jak to jest? Jakby bez ręki ktoś był.
Nie.
Rzeczywiście, a tam można, można było założyć.
Rozumiem.
Przecież to wie pan, nie jest taki duży koszt.
Nie mówię, że z jednej strony, z jednej strony.
<laughs> Z jednej strony to.
Dobra, jedźmy.
W takim razie dziękuję bardzo.
Tak to mi się spodoba, no bo jakby te kręgi były przez całość chodziło, to jeszcze by mi się lepiej spodobało.
Przechodzimy, Szanowni Państwo, do następnego punktu porządku obrad. Jest to informacja przewodniczącego o działaniach podejmowanych w okresie międzysesyjnym.
Tak.
Yy, czyli od trzydziestego kwietnia dwa tysiące dziewiętnastego roku do dnia dzisiejszego. W tym okresie do Biura Rady wpłynęły następujące pisma od pani P S z Młynka w sprawie uporządkowania i utwardzenia gminnej, od prezydenta przez Miejski Zakład Gospodarki Odpadów Komunalnych obowiązków określonych w umowie wykonawczej z dnia dwudziestego dziewiątego grudnia na świadczenie usług w zakresie odzysku i unieszkodliwiania odpadów komunalnych z nadzoru rekultywowanych składowisk odpadów w dwa tysiące osiemnastym roku. Następne pismo od Marszałka Województwa Wielkopolskiego w sprawie składania propozycji projektów o strategicznym znaczeniu dla Wielkopolski. Od Wojewody Wielkopolskiego rozstrzygnięcie nadzorcze w sprawie uchwał o nadanie statutu sołectw. Od Regionalnej Izby Obrachunkowej rozstrzygnięcie w sprawie uchwały numer czterdzieści siedem łamane na dziewiętnaście w sprawie określenia zasad i trybu postępowania o, o udzielenie dotacji celowej spółkom wodnym i sposobu ich rozliczania. I z przeglądu konińskiego w sprawie plebiscytu na najpopularniejszego sołtysa Wielkopolski Wschodniej dwa tysiące dziewiętnastego roku.
W wspomnianym okresie odbyłem następujące spotkania. Było to udział w zakończeniu roku szkolnego w Szkole Podstawowej w Dębach Szlacheckich. W okresie międzysesyjnym uczestniczyłem również w posiedzeniach Komisji Rady Gminy Osiek Mały, Komisji Budżetu i Finansów, Komisji do Spraw, Spraw Współpracy z Samorządami Wiejskimi, Komisji Rewizyjnej i Komisji Zdrowia i Opieki Społecznej, Kultury, Spor- Kultury i Sportu. W tym okresie uczestniczyłem również w szkoleniach na temat nowelizacja ustaw ustrojowych samorządu terytorialnego i ich skutki dla funkcjonowania jednostek samorządu nowej kadencji dwa tysiące osiemnaście dwadzieścia trzy ze szczególnym uwzględnieniem regulacji dotyczących raportu o stanie gminy oraz Komisji Skarg, Wniosków i Petycji. To są jakieś pytania co do sprawozdania mojego? Nie ma. Proszę bardzo, przechodzimy teraz do punktu siódmego. Interpelacje i zapytania radnych. Nie, na piśmie nie wpłynęły interpelacje pisemne, natomiast mam dwie odpowiedzi z poprzednich sesji, bo w czym następnym. A była jeszcze odpowiedź z powiatu, to nie widzę tego. W takim razie odpowiedzi w stosownym punkcie, a teraz interpelacje i zapytania, wnioski do radnych powiatowych. Też nie ma pisemnych i nie mamy. Dzwoniłem dzisiaj do naszego radnego z tego terenu, pana Szareckiego, nie może być. No nie wiem, tak trochę nie bardzo, że, że nie mamy na sesjach przedstawiciela powiatu i, i, i radnego z tego terenu. No ale w takim razie kto ma z Państwa jakieś zapytania, bo pewnie byłoby lepiej, jakby był osobiście, byśmy porozmawiali, a tak to wysyłanie to... Ale proszę bardzo, kto ma jakieś zapytania czy interpelacje, prześlemy pocztą pisemnie. Proszę bardzo, pan Wodnicki.
Może ja. Mnie się wydaje, panie przewodniczący, że bardzo źle, że któraś sesja i nie ma żadnego radnego z powiatu.
No o tym mówiłem.
Bardzo źle.
Tak obiecywali, że będą na każdej.
Chodzi mi o co? Na plebankach miało być to zrobione i jak było, tak jest do dzisiaj. O dziwo, Sąpolno zrobiło linie te przerywane aż do plebanek. Nie wiem, czy to jakiś robił, nie wiedział jak daleko, czy jak. Do tego, do, same, do samych plebanek są.
Dobrze, że zrobiłem.
Ale te linie, panie wójcie, przekazać to panu Szareckiemu przy jakiejś okazji, przynajmniej do dębów powinny być, bo przecież tam już nie widać w plebankach na Chlerowie żadnego pasa. I chodzi o to, żeby to w jakiś sposób zrobić. Tak jak teraz zrobiło Sąpolno. Następna sprawa. Zgłaszałem sprawę y, naprawy drogi do z Plebanek do Maciejewa. Też nic tam nie jest zrobione. Byłaby prośba, żeby to wszystkie te sprawy przekazać. Nie wiem. Na pierwszej, drugiej sesji był pan Kasiorek, pan Szarecki, teraz ich nie widać.
No właśnie.
No, nie wiem, czy w domu może przyjmują, jeżeli w domu, to taka informacja powinna być i trzeba dojechać.
To nie, pewnie trzeba będzie pisać do
Ale powinni chyba być, jeżeli widzę porządek, na sesjach.
No tak, z naszego rejonu są radnymi wybrani przez naszych wyborców i...
No to komu tę sprawę przekazać? Już zgłaszałem tak jak w plebankach na poprzedniej, czy dwie sesje i nic się nie robi. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Proszę bardzo, są jeszcze pytania do, do powiatu? Nie ma. Następnym punktem porządku obrad jest y, też mało aktualny punkt wnioski i zapytania do przedstawicieli, przedstawicieli policji. Y, nie ma, ale, ale również jak, proszę bardzo Pani Anuszka, jak są pytania, to
Ja bym bardzo prosiła, żeby nasi policjanci od czasu do czasu odwiedzili plac zabaw w Osieku. Tam normalnie są cyrki. Dziękuję.
Ale ten tam w środku osiedla.
Tak, no tutaj właśnie na osiedlu Czerwomskiego. Jest niemożliwości.
Nowe urządzenia już prawie zniszczone.
Nie tylko. W ogóle tam jest normalnie, ja zwróciłam uwagę, to oberwało mi się, więc powiedziałam, że ja jestem akurat z tych ludzi, że nie boję się i poprosiłam, żeby jednak przestali robić, ale odjechałam i robili to samo.
<clears throat> Myślę, że tam na tym placu będzie trzeba założyć kamerę i wtedy to, bo tak to nie da rady, bo policjant też nie będzie cały czas tam na,
No ale od czasu do czasu mogłaby przyjechać, zobaczyć.
No oczywiście, że tak. No.
już mamy Panie. W takim razie, Szanowni Państwo, przechodzimy teraz do punktu dziesiątego, podejmowanie uchwał i w podpunkcie A mamy zatwierdzenie wyników kontroli kwot rekompensaty całkowitej wypłacanej Miejskiemu Zakładowi Gospodarki Komunalnej w Koninie za dwa tysiące osiemnasty rok.
To oni wyglądają, jakby się w głowie nie mieści.
Proszę bardzo, Pani Gosiu, o przedstawienie projektu.
Tak jak wczoraj mówiłam, podjęcie uchwały w celu w sprawie zatwierdzenia wyników kontroli kwot rekompensaty całkowitej wypłacanej Miejskiemu Zakładowi Gospodarki Odpadami Komunalnymi w Koninie za dwa tysiące osiemnasty rok jest podyktowane. Wynika to, że gmina Osiek Mały jest udziałowcem spółki pod nazwą Miejski Zakład Gospodarki Odpadami Komunalnymi spółka z o z siedzibą w Koninie. Na podstawie paragrafu piątego umowy wykonawczej, punkt piąty kropka pięć umowy wykonawczej na świadczenie usług w zakresie odzysku i unieszkodliwiania odpadów komunalnych i nadzoru zrekultywowanych składowisk odpadów zawartej w dniu dwudziestego dziewiątego grudnia dwa tysiące jedenastego roku Rada Gminy w Osieku Małym zobowiązana jest zatwierdzać wyniki kontroli kwot rekompensaty całkowitej. <clears throat> W dniu dziewiętnastego kwietnia dwa tysiące dziewiętnastego roku Rada Nadzorcza Miejskiego Zakładu Gospodarki Odpadami Komunalnymi z siedzibą w Koninie podjęła uchwałę numer cztery na dwa dziewiętnaście w sprawie przyjęcia raportu z kontroli kwot rekompensaty. Zaś w dniu zero szóstego maja dwa tysiące dziewiętnastego roku Zwyczajne Zgromadzenie Wspólników Miejskiego Zakładu Gospodarki Odpadami Komunalnymi z siedzibą w Koninie uchwałą numer dwanaście na dwa dziewiętnaście pozytywnie zaopiniowało wniosek Rady Nadzorczej z dnia dziewiętnastego kwietnia dwa tysiące dziewiętnastego roku, stwierdzając, iż prawidłowo i zgodnie z paragrafem dziewięć umowy wykonawczej na świadczenie usług w zakresie odzysku i unieszkodliwienia odpadów komunalnych yy, zostały wyliczone kwoty rekompensaty całkowitej za dwa tysiące osiemnasty rok oraz że nie doszło do wypłaty jej nadwyżki. Dodatkowym potwierdzeniem na to, iż w roku dwa tysiące osiemnastym nie doszło do wypłaty nadwyżki rekompensaty całkowitej, jest raport Biura Biegłych Rewidentów Akcept spółka z o o z siedzibą w Koninie. Biegli rewidenci przeprowadzili kontrolę M Z, w M Z G O K spółka z o o, mając na celu zweryfikowanie prawidłowości pobrania i wydatkowania otrzymanej rekompensaty w roku dwa tysiące osiemnastym oraz zbadali, czy nie doszło do wypłaty nadmiernej, yy, nadmiernej rekompensaty całkowitej dla M Z G O K w roku dwa tysiące osiemnastym. Na podstawie przeprowadzonej kontroli stwierdzili, że za dwa tysiące osiemnasty rok nie wystąpiła nadmierna rekompensata. W związku z powyższym podjęcie niniejszej uchwały jest uzasadnione.
Proszę bardzo, są pytania do projektu uchwały? Nie ma. W takim razie przystępujemy do głosowania. Głosowanie imienne za pomocą terminala.